Niedawno wszedł do mnie do pokoju wyraźnie podekscytowany menedżer. Iwona, mam świetną kandydatkę. No mówię Ci, top talent u konkurencji. Bystra, inteligentna, wiedza, doświadczenie, a jakie osiągnięcia. No mówię Ci, mega gwiazda. Muszę ją mieć. No, powiedziałam, dobrze, spotkam się z nią jak najbardziej. Kiedy nadeszła godzina spotkania, gwiazda zapukała do moich drzwi. No, faktycznie, słuchajcie, mówiła jak gwiazda, wyglądała jak gwiazda, zachowywała się jak gwiazda. I wszystko było cudownie. Właściwie kupiła mnie zupełnie. Do momentu, kiedy nie zaczęłyśmy rozmawiać o wynagrodzeniu, o warunkach zatrudnienia. Z każdym punktem, z każdym elementem pokazywała mi, jak bardzo jest roszczeniowa, zblazowana yy, i jak bardzo te jej oczekiwania są kosmiczne. Tracąc tym samym trochę moje zainteresowanie i zachwyt. Zakończyłam to spotkanie mówiąc, że musimy się jako organizacja zastanowić, czy w ogóle nas na takie e, oczekiwania będzie stać. Kiedy wyszła i zamknęła za sobą drzwi, zaczęłam się zastanawiać, czy ja w ogóle chciałabym, żebyśmy sprostali takim oczekiwaniom. Czy taki kłopot chcę zafundować menedżerowi, który tak bardzo tą gwiazdę chciał? Czy będzie on w stanie zrealizować tą wartość, a właściwie obietnicę wartości, mając taką gwiazdę na pokładzie, czy będzie potrafił nią zarządzać? Czy będzie w stanie wydobyć z niej to, co realizowała tak dzielnie w innej organizacji? Czasem koszty są zbyt duże. Koszty łamania zasad, koszty braku spójności, koszty dysproporcji w zespole i nie każdy potrafi sobie z tym poradzić. Czasem doświadczenia i umiejętności menedżera są po prostu zbyt małe. Można oczywiście takie, menedż- takie doświadczenie mu dać, e, tylko trzeba mieć jasność, jakie są ryzyka, zarówno w odniesieniu do menedżera, jak i do tej gwiazdy i złamania zasad na poziomie całej organizacji. Wyobrażam sobie taką sytuację, w której byłabym na tak. Jednak z całą pewnością warto przed tak, tego typu decyzją zastanowić się, jaki jest bilans i czy mamy jasno i klarowne e, wizję ryzyk i wartości, obietnicy wartości. To co? Idę przekonać tego menedżera. Bye.